Cześć wszystkim. Jesteśmy na granicy polsko-niemieckiej. Ostatni posiłek na polskiej ziemi przed podróżą przez Niemcy, całą Francję i do Marsylii. Jest z nami Mateusz, rodowity krotoszynianin. Mateusz jest, muszę wam powiedzieć, no nietypowym człowiekiem, bo jest spedytorem, a podobno to są najbardziej zwariowani ludzie na świecie. Mateusz, czy spedytor może kibicować w ogóle reprezentacji? To jest normalne, że ty siedzisz w szaliku?
Może po prostu nie zwariowani, tylko psychopatycznie. Tak, bo tak mówią, gdzie kończy się rozum i logika, tam się zaczyna logistyka.
Psychopatycznie jesteście. Okej, no a pytanie o barwy, o mecze, jakim cudem spedytor jedzie na mecz? Przecież ty nie wiesz, o co w piłce chodzi.
Dlatego, że jest 1400 km do Marsylii, 10 tysięcy. No to przecież rola spedytora jest kręcić kilometrów, tak? Żeby załatwiać.
Okej, ile wygramy z tą Portugalią?
Liczę na 3-1.
3-1, bramki to będzie kto za nas?
Milik, Milik, Milik.
3 razy Milik, Milik hat-tricka.
Tak. No musi się w końcu zrehabilitować.
Dobra, chłopaki, skąd jesteście?
Z Sulęcina.
Z Sulęcina. I kiedy wyjechaliście?
Województwo lubuskie.
Kiedy wyjechaliście?
Wyjechaliśmy wczoraj.
Wczoraj wyjechaliście?
No kiedyś.
No dzisiaj o 16.
O której chcecie być w Marsylii?
O 10 rano.
Dobra, bilety załatwione czy nie?
No i mamy do odbioru jutro rano w Marsylii.
Dobra, składzik jaki powinien być? Kapustka w pierwszym?
Nie, oczywiście, że nie.
Nie, nie.
Kto powinien?
Grosicki.
Grosicki.
Błaszczykowski, Grosicki na skrzydle.
Grosicki, Krychowiak to jest fundament.
Co sprawiło, że pojechaliście? To, że wyszliśmy, jesteśmy tak wysoko jak jeszcze nigdy, czy już mieliście zaplanowane to wcześniej?
Nie, dlatego, że jest z Marsylii. I to nie nasz Krychowiak.
Jedziecie na półfinał, jak awansujemy?
Po drodze, do Lyonu to po drodze, tak?
Oczywiście, że nie. Dokładnie jechać.
Nam się nie chce, bo to za szybko.
Słuchajcie, Glokalna będzie miała bilety na finał oraz na półfinał z udziałem Polaków. Dzięki, chłopaki.
I teraz tak. Kto wygrał mecz?
Polska!
Kto?
Polska!
Kto?
Polska, Polska, Polska!
Kto?
Boju, do boju, do boju, orzełki!
Gramy u siebie! Polacy, gramy u siebie! Gramy u siebie! Polacy, gramy u siebie! Gramy u siebie! Polacy, gramy u siebie! Gramy u siebie! Polacy, gramy u siebie!